Novage Summit dwa tysiące dwadzieścia jeden. Moi drodzy, w tym momencie znajdujemy się pod warszawskim Józefowie, gdzie odbywa się wyjątkowe wydarzenie. Dlaczego wyjątkowe? Dlatego, że świętujemy pięciolecie kategorii Novage w Polsce.
Moi drodzy, jestem na niesamowitym wydarzeniu, wydarzeniu kategorii, która jest bardzo bliska mojemu sercu, kategorii Novage.
Jest tutaj z nami ponad stu liderów. Tych, którzy wierzą, że marka Novage daje szczęście i najlepsze możliwości biznesowe.
Jest fantastyczna atmosfera, jest energia, jest działanie, łączymy się z całym światem nowage'owym, globalne przez łącza internetowe.
Jestem ogromnie szczęśliwa, że mogę wziąć tutaj udział w tej konferencji. Oczywiście to jest zasługa całego mojego zespołu, który zaufał marce Novage.
Nasz zespół kocha kategorię Novage, a dowodem na to jest to, że dzisiaj dwadzieścia trzy osoby z naszego zespołu właśnie znajdują się na tej konferencji. Bardzo Wam gratuluję i jestem z Was bardzo dumna.
Jestem pod wielkim wrażeniem dzisiejszego wydarzenia. W ogóle czuję się bardzo wyróżniona, że zostałam e, zaproszona do e, udziału e, i każdemu polecam, jeśli tylko będzie taka możliwość, żeby zakwalifikować się na kolejny taki event.
Tu jest mega moc, fantastyczna energia, firma jak zwykle staje na wysokości zadania, cudowne prezenty, fantastyczna wiedza, także polecam każdemu.
A czeka nas jeszcze dzisiaj bardzo dużo fajnych rzeczy sportowych, rekreacyjnych, no i zabawa ogólna i bycie razem. To coś, co najbardziej lubimy.
Duch, pasja i bycie razem to wartości, które przyświecają Oriflame i cudownie było być tutaj na Novage Summit, aby je poczuć. Niesamowite wydarzenie, gdzie ogrom wiedzy i doświadczenia szwedzkich naukowców został połączony z świetną częścią takiego, taką rekreacją i imprezą. Mieliśmy minigolfa, sesję jogi, wieczorną uroczystą kolację, a dzisiaj rozdanie samochodów. Emocji było niesamowicie dużo.